Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was yy, pakiet, cały pakiet Ekspres Losów. Wkład to pięćdziesiąt sześć złotych. I zaczniemy od pełnej skarbonki. I szukamy dwadzieścia osiem. Nie ma. siedemnaście, osiemnaście jest. Nie ma. dwadzieścia cztery. Nie ma. I jedenaście. Nie ma. Pusty. Kolejny to szybka kasa. Wisienki. Nie ma. Worek nie ma. Karty są. Świnka jest. I kości są, ale to nam nic nie daje, czyli pusto. Szybka piłka. Gol jeden. Koszulka. Jedna i druga. I korki. Jedne. Cztery. Nam również nic nie daje. Gorąca kasa. I szukamy dwunastka. Nie ma. trzydzieści sześć. Jest trzydzieści sześć. Fajnie. Trzy. Nie ma. Dziesięć. Nie ma. Trzydzieści pięć. Nie ma. Siedem. Nie ma. Dwadzieścia pięć. Nie ma. Dwadzieścia jeden. Również nie ma. Jeden nie ma. I dwadzieścia również nie ma. Czyli mamy jedną tylko. Krzyżówka.
V nie ma. F jest F. E jest E, E i tu E. R jedno, K, K, D, więcej nie widzę, I, OK, B, jest B, S, mhm, C, nie widzę C, Z, jest Z, J, nie widzę, Y, jest tutaj, P, jest tu P, T, U, nie widzę, A, jest tutaj A, A i N. Mamy tu pierwsze tenis i nakaz. O nie było, G nie było, W nie było, H również, czyli również pusto.
To kolejne słówka. Hol. H nie widzę. I bohemy nie będzie. Dobra. Rak. R, A i K nie ma. Czyli odpada klaun, kubizm, esej. Nie mamy E. Czyli to, to i minister. I zostaje atlas, A, T, L, A, S. Jest i Turandot. Za dwa nie płacą. Kiepsko. Czterolistna koniczyna. I szukamy pięćdziesiąt. Jest. czternaście. Jest. czterdzieści dziewięć. Jest. trzydzieści. czterdzieści pięć. Nie ma. czterdzieści dwa. Jest. trzydzieści cztery. Nie ma. trzydzieści dwa. Jest. dziewiętnaście. Jest. siedem. trzynaście. Nie ma. dwadzieścia jeden. Jest. cztery. Jest. trzydzieści osiem. Jest. I trzydzieści jeden. Jest, ale nam nic nie daje, czyli pusto również. To teraz ekstra pieniądze i szukamy dziewiętnaście. dziewiętnaście nie ma. czterdzieści sześć nie ma. czterdzieści osiem nie ma. dwadzieścia trzy Nie widzę. dziewięć, osiem, nie ma. pięćdziesiąt dziewięć, nie ma. dwadzieścia dwa, nie ma. piętnaście, nie ma. pięćdziesiąt pięć i czterdzieści jeden. No cóż, również pusto. To teraz Vegas. Brak, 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 dwa, o trzy winogronka. A trzy winogronka to yy, dwadzieścia złotych. Brak, trzy pomarańcze. Brak, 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 dwa. Czyli tutaj mamy trzydzieści złotych. I został ostatni. Worki z kasą. I szukamy. dwadzieścia osiem. Nie ma. dwadzieścia dwa. Nie ma. trzydzieści jeden. Nie ma. dwadzieścia jeden. Nie ma. dwadzieścia sześć. czterdzieści dziewięć. Nie ma. cztery i czterdzieści dwa. Również nie ma, czyli również pusto. Czyli dzisiaj na pięćdziesiąt sześć mamy zwrotu trzydzieści. Fajnie, że ponad połowę. Dziękuję wszystkim ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!